Cześć, witajcie serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na filmik, w którym będę opowiadała, jak dbam o swoje blond farbowane włosy. Także jeżeli jesteście ciekawi, co z nimi robię, jak je pielęgnuję, to oczywiście serdecznie zapraszam Was do oglądania tego filmiku. Także pierwsza rzecz, od której ja zaczynam dbanie o swoje włosy, to jest oczywiście mycie ich. I ja zazwyczaj biorę to, co mi wpadnie w ręce, szampon, to ma być szampon. Nie wierzę w to, że on, nie wiem, nam rozdwojone końcówki naprawi, nie wiem, wzmocni i tak dalej, i tak dalej, cokolwiek by tam nie miał napisane. Szampon to jest szampon i ma on nam oczyszczać skórę głowy i myć nasze włosy, także ja zazwyczaj używam Head and Shoulders, mimo że to nie jest nic y, fajnego, jeżeli chodzi o skład. To ja bardzo lubię ten szampon, moje włosy również lubią ten szampon i to jest y, na takiej zasadzie, że mam Head and Shoulders, jeżeli on mi się kończy, kupuję po prostu w międzyczasie inny szampon i później znowu wracam do szamponu Head and Shoulders i później znowu kupuję jakiś inny szampon. Także u mnie tych szamponów dużo się przewija, ale ja mówię tak, głównie to skupiam się na tym, żeby one myły i fajnie się pieniły i tego oczekuję właśnie od szamponu. Także pierwszy produkt już jest za nami i ja swoją głowę myję tak co trzy cztery dni, zależy po prostu, ja widzę, kiedy ta głowa już wymaga tego mycia, także u mnie to tak różnie z tym bywa. Także szampon i jeżeli chodzi o jeszcze mycie głowy, ja mam włosy rozjaśniane, blond, także mimo tego, że one są w tonacji ciepłej, to nie chciałabym, żeby zrobiły się żółte jak u kurczaka. Także co drugie, trzecie mycie używam szamponu. Akurat tu mam Joannę, szampon taki fioletowy, chłodne odcienie blond. Także eliminuję żółtawy odcień, to już jest na pewno dobrze znany szampon. I ten szampon y, niestety wysusza nam bardzo włosy, także na to trzeba zwrócić uwagę, że włosy po nim są bardzo suche. Także co drugie, trzecie mycie używam tego szamponu i myję nim normalnie tutaj od nasady głowy po same końcówki. Tamtym szamponem nie myję właśnie tak włosów, myję tylko górę i po prostu przy spłukiwaniu wszystko mi się tutaj samo myje, także tutaj włosów nie szoruję, jeżeli chodzi o pierwsze mycie. A jeżeli chodzi o mycie właśnie tym szamponem, no to już myję całą głowę i trzymam ten szampon tak ze dwie trzy minutki na włosach i później spłukuję. Także taki szampon używam, żeby właśnie nie być kurczaczkiem. I następnym krokiem to jest właśnie odżywka bądź maska. U mnie to teraz wygląda tak, że używam odżywki z Kalosa. Ja dawno, dawno temu, kiedy było takie wielkie boom na YouTubie właśnie i w ogóle wszędzie na te maski Kalosa, używałam tych masek, a później bardzo jakoś o nich zapomniałam, w ogóle kompletnie zapomniałam, że istnieją.
No i skończyła mi się maska taka żółta z Isany, z Rossmanna, no i będąc w naturze właśnie zwróciłam uwagę na tą maskę. Tutaj jest pojemność bardzo duża, na pewno już znacie te maski. Kurde, nie mogę znaleźć. Yy, tak, tysiąc mililitrów i to jest bardzo duża pojemność, a cena była niewielka, ja ją kupiłam na promocji za jakieś dziesięć złotych, a bez promocji chyba kosztuje dwanaście, także yy, tam jest tych masek bardzo dużo, różne rodzaje. Ja mam tutaj blueberry i ona głównie jest, yy, już Wam czytam, maska czarna jagoda do suchych, zniszczonych i poddanych obróbce chemicznej włosów. Także ma tutaj jeszcze olej awokado. No i ja właśnie skupiam się teraz głównie na nawilżaniu tych włosów, żeby były mięciutkie, błyszczące i zdrowe, a nie jakieś, wiecie, suche i zniszczone. Także po rozjaśnieniu zwracam bardzo dużą uwagę na nawilżenie tych włosów. Także tego używam i ja po prostu sobie to wmasowuję od samej głowy po same końce. Masuję sobie, po prostu robię sobie taki dwu-, trzyminutowy masaż głowy, jak wiecie, u fryzjera nam po prostu fryzjerki czasem robią takie masaże, to ja sobie również taki masaż w domu robię. No i po tych trzech minutach właśnie spłukuję sobie tą maskę i włosy są bardzo przyjemne i mięciutkie w dotyku. Tak samo tą maskę używam yy, też, że zostawiam ją na przykład na godzinę i dopiero później spłukuję. To zależy, wiecie, od tego, ile ja mam czasu i chęci. No i powiem Wam, że ja tą maseczkę używam już z jakiś, nie wiem, miesiąc, półtora? Chyba jak kręciłam vlogmasy, to ją zakupiłam. Także no już z miesiąc na pewno ją y, używam, także nie ma tutaj jakiegoś znacznego zużycia, ale no ja mówię, myję włosy co trzy cztery dni, także nie myję tych włosów codziennie, więc te produkty u mnie starczają po prostu na dłużej. Także później włosy sobie zawijam na chwilkę w ręcznik. No i właśnie po ściągnięciu ręcznika zawsze to jest na mokre włosy. Mam tutaj dwie takie odżywki. Jedna jest z Isany i tutaj już mam ją, jak widzicie, niedużą ilość. Bardzo ładnie pachnie, bardzo lubię to. To jest właśnie coś, to. To jest odżywka taka nawilżająca, można ją stosować na suche bądź mokre włosy. Ja ją stosuję na suche włosy, zawsze po umyciu spryskuję całe włosy i później dopiero jadę dalej z pielęgnacją. E, lub też mam tutaj takie z Marion mleczko wygładzające z wodą kokosową i to jest również coś ym, stworzone do włosów suchych, zniszczonych. Także widzicie, ja tutaj bardzo stawiam na nawilżenie włosów i takie wygładzenie, także te dwie odżywki używam. Bardzo lubię, do tej na pewno wrócę, ona też ułatwia rozczesywanie, także tą odżywkę z Isany Wam bardzo, bardzo polecam. Jeżeli chodzi o mnie, no to ja włosów nie suszę, bynajmniej staram się nie suszyć. Wiadomo, czasami wypadnie jakaś nagła sytuacja, że nie zdążę tych włosów dzień wcześniej umyć, bądź nie mam czasu, na drugi dzień coś mi wypadnie, muszę głowę umyć, no i wtedy wiadomo, suszę te włosy, ale generalnie włosów staram się nie suszyć, ewentualnie gdzieś tam delikatnie je podsuszam na sam koniec i to by było tyle, jeżeli chodzi o suszenie włosów. I dopiero jak już włosy mam suche, nakładam właśnie olejek kokosowy do włosów z Isany, który wygląda tak. I ja nie używam tego jakoś bardzo mało, bo zazwyczaj są to trzy cztery pompki. I jak widzicie, takie mam zużycie, a używam tego też z dobry miesiąc i ja nawet nie, więcej. Ja Wam tutaj gdzieś napiszę, bo nie jestem pewna, ale ja to chyba zakupiłam jakoś w wakacje. Także no, zużycie jest takie, jak widzicie. Także bardzo Wam polecam, bardzo ładnie pachnie, fajnie nawilża włosy, także na pewno do tego wrócę. No i jeżeli chodzi o olejek, to ja go nakładam tak od tutaj ucha, mniej więcej odtąd po same końce, także całe włosy tym pokrywam. Zapomniałam Wam jeszcze dodać, że kiedy mam już suche włosy, to je prostuję. Ja je prostuję zawsze tylko w ten dzień, kiedy mam je umyte i to też nie zawsze, bo zdarzają mi się dni, kiedy tych włosów nie prostuję, ale tak jak mówię, co trzy cztery dni te włosy prostuję zazwyczaj. No i zanim biorę się za prostowanie, no to też yy, pryskam włosy właśnie sprayem termoochronnym, sprayem termoochronnym do włosów. Ja mam tutaj Avon i tutaj mam już resztki, także będę musiała się zaopatrzyć właśnie w jakiś e, spray termoochronny. Także dla mnie chyba nie ma znaczenia, ja już miałam różne spraye i one wszystkie działają tak samo, także spray to spray ma po prostu chronić nasze włosy przed y, stylizacjami tak na ciepło. Także zawsze przed prostowaniem pryskam swoje włosy takim sprayem. No i ważna jeszcze informacja, bo zapomniałam dodać, że ten olejek używam właśnie już po wyprostowanych włosach. Nigdy nie nakładam olejku na włosy przed prostowaniem, ponieważ po prostu prostownica ma tam jakąś tam swoją wysoką temperaturę i po styczności z olejkiem po prostu podgrzewa ten olej na naszych włosach i je po prostu pali. Także e, takich rzeczy nie robimy. Ja to usłyszałam kiedyś w telewizji od jakiegoś fryzjera, także od tej pory nie robię takich rzeczy, także taka ciekawostka, a czy w tym jest prawda? No wydaje mi się, że chyba jednak jakaś jest. No ale dobra, przejdźmy dalej. Jeżeli chcę uzyskać na swoich włosach jakiś efekt wolum i uniesienia, to do tego używam właśnie takiego pudru z Isany, który tak super pachnie i jest naprawdę w niedrogiej cenie. I też jest ten produkt bardzo wydajny, także Bardzo fajny, bardzo fajnie się sprawdza. Ja to wynalazłam u swojej fryzjerki, która używa tego zamiast, nie wiem, jakiegoś tam lakieru i tak dalej do utrwalenia takich, wiecie, włosów po prostu prostych, nie jakichś uczesanych. No i trzeba po prostu uważać, żeby nie nasypać sobie tego pudru, bo to jest właśnie puder, zbyt dużo na włosy, ponieważ mogą być one białe, jakieś poklejone i tak dalej. No i jeżeli te włosy nam w ciągu dnia oklapną, to nie musimy je psikać lakierem, wystarczy po prostu, że wsadzimy rękę i tak uniesiemy te włosy i ten efekt wolum wraca nam. Także to jest bardzo fajny też produkt, ciekawy. Też y, powiem Wam, że nie za często tego używam, ale jeżeli mam ochotę na jakąś objętość konkretną, no to wtedy sięgam właśnie po ten produkt. Jeszcze jeden produkt, o którym chciałabym wspomnieć, to jest suchy szampon. I ja tutaj y, mam taki szampon z Biedronki, tak wygląda i powiem Wam, że ja Wam go serdecznie polecam, ponieważ nie widzę sensu, żeby przepłacać za Batiste, który kosztuje chyba szesnaście czy siedemnaście złotych, a ta buteleczka kosztuje siedem bądź osiem złotych, dokładnie nie pamiętam, a robi to samo co Batiste, także unosi te nasze włosy, odświeża i nie bieli żadnych y, włosów. Tutaj ja mam ciemne y, odrosty, także nie zauważam żadnych białych plam, także Wam serdecznie też polecam, żebyście zwróciły sobie na ten suchy szampon uwagę, też bardzo ładnie pachnie, no i jest dużo tańszy od Batiste, także jeżeli mam jakiś właśnie dzień taki awaryjny, no to wtedy tym suchym szamponem sobie pomagam. Także to tyle, nie wiem, co bym miała więcej powiedzieć na temat tego szamponu, robi to, co ma robić, także niedużo kosztuje, także bardzo, bardzo fajny produkt. I zbliżając się, kochani, do końca, mam tutaj jeszcze olej sezamowy, który zakupiłam niedawno, ponieważ był na promocji w Naturze, kosztował cztery złote za taką buteleczkę. No i Wam powiem, że pierwszy raz olejowałam włosy, do tego użyłam po prostu sobie takiego, co to jest, łagodzący żel aloesowy. On był kupiony kiedyś w Biedronce, także tego sobie użyłam na włosy i właśnie na ten aloes nakładałam ten olej i trzymałam go, nie wiem, z dwie godzinki, trzy na głowie, a później poszłam umyć włosy, także bardzo fajny efekt był po tych włosach, nawet nie musiałam ich prostować, bo były tak bardzo fajnie wygładzone, że tak powiem. Nie były jakieś mega takie, wiecie, napuszone i pokręcone bardzo, także zobaczę, nie wiem, będę stosować częściej i zobaczę, czy po prostu będzie mi się to sprawdzało, ale póki co bardzo fajny produkt, także możecie sobie go zakupić w Naturze, jeżeli macie ochotę przetestować. No i tam były jeszcze różne oleje, także one bez promocji chyba są w granicach dziesięć złotych, także też niedużo, no ale mówię, za cztery złote to się skusiłam, to jest niby do twarzy, ciała i włosów, także ja to póki co używam tylko na włosy i chyba takie zastosowanie u mnie zostanie, jeżeli chodzi o ten olej. No i tak na koniec chciałabym dodać, że też ważnym elementem w naszej pielęgnacji włosów są szczotki, jeżeli chodzi o szczotki do włosów. Ja używałam bardzo długo Tangle Teezera, takiego, który kosztował sześćdziesiąt coś złotych. Używałam go, no nie wiem, z dwa trzy lata.
No i później się naczytałam też, że ona nie jest wcale taka dobra, ta szczotka, że nam jakby kruszy te włosy, gdzieś tam wyrywa i w sumie ja się z tym zgodzę. Tak też było z tą szczotką. No i niedawno zakupiłam sobie szczotkę w Rossmannie za złotych, nie wiem ile ona była, ale kosztuje chyba dwadzieścia trzydzieści złotych. Ja ją dorwałam na promocji. Dokładnie nie pamiętam, jaka była jej cena. To jest jakaś biodegradowalna szczotka. I powiem Wam, że między tą a tą szczotką jest tak wielka różnica, że nawet moja sześcioletnia córka ją zauważyła. Po prostu kiedy czesałam jej włosy tą szczotką właśnie Tangle Teezer, to ona bardzo narzekała na to, że gdzieś ją ciągnę, że ją boli i tak dalej. Przy tej szczotce nie było takiego problemu. Także słuchajcie, sześćdziesiąt złotych, a tam dwadzieścia, no to jest jednak różnica, tym bardziej, że ta szczotka nie robi nic specjalnego, a wręcz jeszcze szkodzi naszym włosom, także musicie zwrócić też uwagę na to, czym czeszecie swoje włosy. Ta szczotka bardzo, bardzo fajnie rozczesuje włosy, nie ciągnie, nie wyrywa, nie łamie tych włosów, także ja Wam serdecznie polecam zwrócić uwagę na tą szczotkę. Ja ją właśnie dorwałam na promocji z ciekawości, później wracając do domu zerknęłam sobie na opinię, na Rossmannie właśnie, na tą szczotkę i miała bardzo dobre opinie. Także coś w tym jest, naprawdę bardzo fajna szczotka, także polecam Wam serdecznie, jeżeli szukacie jakiejś szczotki, a może chcecie po prostu swoją wymienić na nową, także możecie sobie zerknąć w Rossmannie właśnie na te szczotki. Jeżeli chodzi o moje włosy, to też na pewno tutaj duży wpływ miało to, że ja zrobiłam sobie jakąś regenerację po farbowaniu u fryzjera, tylko że nie wiem, co to było dokładnie, po prostu powiedziałam, że po koloryzacji, po obcięciu końcówek chciałabym jakąś regenerację na włosy i też e, taką regenerację dostałam. No i później po prostu staram się ten efekt jakby podtrzymywać, także nawilżać włosy, używać maseczek. Powiem Wam, że ja byłam zawsze anty taka włosowa, jak mam ciemne włosy, swoje naturalne i miałam je ciemne, to nie musiałam robić nic. Oprócz tego właśnie, że myłam włosy i nakładałam jakiś tam olejek na końcówki i to było tyle. Także no niestety zafarbowałam włosy, rozjaśniłam je, także muszę teraz o nie dbać. Także moja ta kosmetyczka do włosów y, znacznie się powiększyła. No i latem wiadomo też używam filtrów U V, żeby tych włosów jakoś nie wysuszać od słońca. Po prostu staram się dbać o te włosy, żeby były nawilżone, a nie suche. Także kochani, to by było na tyle. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał, że był interesujący. Jeżeli tak było, to oczywiście zostawiajcie kciuki w górę. Piszcie w komentarzach Wasze jakieś fajne polecajki, czyli co Wam się sprawdziło do włosów jasnych, farbowanych, jakich produktów Wy używacie, także dajcie mi znać w komentarzach, to sobie poczytam, może coś fajnego wyhaczę jeszcze do włosów. Także ja Wam serdecznie za dzisiaj dziękuję, mam nadzieję, że do zobaczenia w następnych filmikach. Trzymajcie się cieplutko, buziaczki, do zobaczenia i pa pa!